Hej kochani, witam Was dzisiaj ze szlaku. Idę właśnie w stronę Doliny Kościeliskiej, ale będę po drodze odbijać na szlak na Małą Łąkę. Jezus. Na szlak na Małą Łąkę. I planuję też iść dalej trochę. Muszę sobie trochę... O. Planuję iść jeszcze dalej, ale nie wiem, czy się wyrobię ze względu na to, że dzisiaj ma być burza jakaś przelotna, co prawda, ale no, burza w górach, nawet jak jest przelotna, to może być niebezpieczna, tylko wolałabym nie być wtedy już na szlaku, albo przynajmniej być dość bardzo nisko, żeby być blisko tego parkingu. Jest mega mało ludzi. Przede mną są jakieś 3 osoby, które idą. Za mną była jakaś grupka. Nie wiem, czy ich widać. Teraz są przy kasie. No więc super. To jest po prostu plus i chodzenia na szlak wcześnie rano. Byłabym jeszcze wcześniej, najpewniej. Ale dzisiaj miałam taki problem, żeby wstać, że masakra. W ogóle mi się nie chciało wstawać, mam zakwasy, boli mnie łydka, ale tak bardziej w dolnej części. Więc no, dzisiaj sobie dałam znowu wyzwanie iść bardzo dużo pod górę, więc mówię, no jeśli się uda, to super. Dobra, ja chyba tutaj będę odbijać, ale szczerze nie wiem. Też już ta droga pod górkę to już naprawdę mnie mega intryguje. No bo tam jest na Ornak. A ja nie idę na Ornak. A tu są ścieżka nad Reglami, Przysłop Miętusi i Czerwone Wierchy.
Okej. No nie wiem. Bo powinnam chyba tutaj odbić, ale chyba muszę sprawdzić na mapie. Dobra, według mapy mam iść tutaj. Ten przysłup mnie kusi. I tam potem ma być niby znowu rozejście szlaków. Najwyżej będę zawracać. Owieczki! Jeszcze nie widać. No tam są owieczki. Tak. W sumie. Dziewczyna z miasta jara się, że widzi owieczki. Proszę nie komentować. Jestem dziewczyną z miasta. Oj, piesio, który kuleje chyba. Mam nadzieję, że nie zaatakuje chociaż. O. Słodki. Słodziak. Proszę. Dobra, ja już jestem już po przerwie. Oczywiście nie nagrywałam, bo tutaj są ludzie. <laughs> Są ludzie, kurczę, są ludzie. Ja się cieszę. Tak, i tam jest, bo chciałaś, o, to tam jest na małą łąkę, a tu jest na dużą łąkę i Wielka Polana, znaczy się. I ja ogólnie też planowałam iść na tą Wielką Polanę, tylko przez małą łąkę, a na Wielką Polanę stąd mam 15 minut. Na małą łąkę mam prawie godzinę, jeszcze stamtąd bym miała trochę. No mówię, a dobra, pójdę sobie od razu na Wielką Polanę. Tam jest Giewont. Teraz się schował troszeczkę właśnie za tymi drzewami, ale za tymi drzewami jest Giewont. Więc sobie posiedziałam, zjadłam sobie coś. Ludzie często bardziej idą właśnie jakby z tych, albo z Wielkiej Polany, albo z Małej Łąki. Albo na Czerwone Wierchy, albo na co? Albo na Kościeliską na dół. No, ja poszłam z tej strony, z której szłam. I no ładnie. Chociaż te drzewa to wyglądają trochę creepy.
Takie bez igieł. To są sosny chyba. Zresztą nie wiem. To są iglaste drzewa. Są bez igieł. Fajnie by było, gdybym kogoś przynajmniej jakby przed sobą spotkała. O, byłoby miło. Patrzcie, jaka słodka wiewiórka. Słyszałam, że coś leci po drzewie i ją wypatrzyłam. O, słodziutka. Ja już jestem na Wielkiej Polanie Mała Łąka. I planuję iść na Kondracką Przełęcz. Jest prawie 2 godziny. Ja pewnie będę szła tam o wiele dłużej, bo widziałam, że jest tam dość stromo. I zaczynam się powoli zastanawiać, czy ja się wyrobię. Patrzcie, w ogóle widok jest przepiękny. No po prostu cudo. Ale właśnie martwią mnie te chmury, które już są właśnie nad tymi szczytami. I tym się właśnie martwię. Bo równie dobrze mogłabym pójść i ewentualnie po drodze zawrócić. No tak też przecież mogę, tak. Że mogę po prostu po drodze zawrócić w pewnym momencie. No ale sam fakt, że już chmury zaczynają się zbierać, a jeszcze niedawno tutaj no nie było właśnie chmur. Właśnie to jest urok, że nad górami się strasznie szybko ta pogoda zmienia. Te chmury naprawdę. Może one nie są aż tak ciemne. Nie wiem, czy na kamerze one nie są przyciemnione troszeczkę. No ale jednak już jak się zebrały w takim szybkim tempie, no to trochę ciężko i nikogo nie ma. <laughs> Masakra. Chyba wszyscy po prostu poszli z jednej strony na małą łąkę, z małej łąki tutaj, albo schodzili z Giewontu, bo szli rano wcześniej i szli innym szlakiem. Na Giewont można z różnych stron wejść, nie? No. Z różnych szlaków można pod Giewont i potem na Giewont. Więc no, nie wiem. Jeszcze tutaj trochę posiedzę i pomyślę, czy iść dalej, czy no ewentualnie się tam przejść po prostu tam naprzód i zobaczyć, jak to będzie.
W ogóle patrzcie, kochani, jak pięknie. Teraz wyszłam z lasu, postanowiłam iść na tą przełęcz, ale ciągle patrzę na chmury. Przede mną jeszcze jest rodzina. No teraz są już trochę dalej ode mnie, bo się zatrzymałam, a tak to zawsze widziałam plecak jednego z nich. No oni idą, oni chyba idą na Giewont. No i pan powiedział, że... No też właśnie powiedział, że burza ma być o 14. Ale te chmury jeszcze nie wyglądają na takie groźne. No ja jednak zostaję jeszcze troszeczkę jakby przy swoim. Będę szła po prostu w stronę tej przełęczy i najwyżej po prostu zawrócę. Chociaż wolałabym dojść na tą przełęcz. Po prostu z tej przełęczy już inną drogą sobie pójść w dół. Więc drogą, gdzie już na pewno będzie trochę więcej ludzi. Więc mam nadzieję, że uda mi się tam wczłapać. Chociaż droga nie jest łatwa. O, jak się można spodziewać, no jestem w górach, to idę pod górę. Zresztą słychać po moim oddechu, bo kurwa, dyszę jak pies. Nawet gorzej. Maraton przebiegła, a nie szła. Tu będzie chyba mój pogrzeb, bo to jest dramat. Już bardzo dużo przeszłam, szłam w ogóle bliżej niż dalej. Jeszcze tam, tak do góry. Teraz mi krzew zasłania. O, tam. Ja już po prostu nie mam siły. Tam są ludzie. Na tym. Nie wiem, gdzie oni idą. Ale masakra. Ja już wiem, że nie mogę się wycofać, bo schodzenie stąd to jest jeszcze gorsze niż wchodzenie. Bo jest mega stromo. W niektórych momentach jest mokro. Nie, sama, bez jakiejś asekuracji. Asekuracji, po prostu bez jeszcze jednej osoby to nie, więc już nie mam wyjścia. Muszę wejść. Muszę wejść na górę.
Okej, ogólnie tą końcówkę nagrywam następnego dnia. Po powrocie weszłam pod prysznic, zjadłam coś. Ogólnie wróciłam idealnie, bo wróciłam i po chwili zaczęło padać i zaczęło tak grzmieć, że ja się naprawdę cieszyłam, że zdążyłam zejść i wróciłam idealnie. Przepraszam bardzo. No i potem po prostu byłam już tak padnięta, już kompletnie nie miałam siły, żeby nagrywać zakończenia, więc <laughs> nagrywam go następnego dnia. Mam nadzieję, że Wam się ten filmik podobał. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapeczki w górę, komentarza i widzimy się już na kolejnym vlogu. Cześć!